Witajcie moi drodzy, miło mi Was gościć znowu na moim kanale. Jesteśmy na misji piątej Agraela, czyli ostatnią misję już tutaj naszym władcą demonów sobie zaczynamy. Bonusy, które mamy do wyboru, to są 4 władczyni sukubusów, to jest czwarta jednostka Inferna, która może strzelać pociskiem łańcuchowym. Piekielny ogar 12 sztuk, czyli trzecia jednostka, nieulepszony Cerber i sekstans morskich elfów, który pozwala nam poruszać się dużo szybciej po morzu. I ja sobie wezmę ten sekstans, tutaj można sobie zatrzymać jak najbardziej, przeczytać ten krótki opis, albo już nawet zdążyliście to zrobić w momencie, kiedy to opowiadam. No i cóż jeszcze mogę dodać standardowo, ja mam herbatkę, weźcie sobie coś do picia albo do jedzenia. No i po prostu spędźmy tę chwilę dla nas tutaj miło i przyjemnie. Także ruszamy. No mamy film na sam początek.
Mgła. Mówią, że ona żyje, a nawet jest wygłodzona i stara jak sam kabelet. Najlepiej omijać ją z daleka w miarę możliwości.
I teraz tak, naszym demonem mamy 26 poziom, jak na ostatnią misję. Mniej więcej mam go rozbudowanego tak, jakbym chciała. No wiadomo, te machiny wojenne mimo wszystko gdzieś tam nie są szczytem naszych marzeń, no ale już się trafiły, trudno. No mamy statek i ruszamy. Zbieramy sobie tu, a nic nie znalazłam, okej, fajnie. No, myślałam, że tam coś było. No i tutaj jesteśmy ogólnie sami. Musimy poruszać się albo statkiem, albo po prostu musimy się poruszać po wyspach i musimy sobie znaleźć tego naszego tiru. Tutaj będziemy sobie brać złoto. Chatki maga oczywiście pokażą nam jakieś kluczowe miejsca do odkrycia. Tu jest kolejna. No bo prawda jest taka, że jest tam mgła. My nie możemy sobie mapy statkiem odkrywać, musimy sobie odkrywać mapę w ten sposób, żebyśmy mogli się poruszać tutaj dalej. Tu mamy czarty. W ogóle jaką my armię mamy? Armię mamy taką, okej. I cele, które mamy, no to po prostu odszukać tiru. To jest jedyny nasz cel, który musimy zrobić. Tutaj też zbieramy sobie oczywiście złoto.
I teraz tak, popłyniemy sobie pierw tam. Tu jest o tyle fajnie, że jesteśmy po prostu sami, więc nie musimy się martwić, że jakiś wróg nas tutaj zaatakuje, czy coś się wydarzy. Ewentualnie oddziały neutralne mogą nas wybić. To jest chyba w sumie jedyna nasza obawa tutaj. Tu mamy niskie i tu mamy niskie. Czy ja chcę z nimi walczyć? No, na razie niekoniecznie. I tak, kochani, czytam też komentarze pod filmami. Wiem, że w poprzednich misjach było troszkę głośno i gdzieniegdzie mnie zagłuszało. Teraz trochę poprzestawiałam, zobaczymy, czy będzie lepiej. Jak nie będzie lepiej, no to wtedy już w kolejnej kampanii, którą będziemy ogrywać, dopracuję tak, żeby było wszystko super. Tu sobie powtórzymy oczywiście. No i okej, poprawiliśmy sobie na 0 strat surowca, oczywiście zbieramy. I teraz czy ja chcę to tutaj atakować? Bardzo niskie. Zapiszemy sobie. Tutaj te poprzednie nasze zapisy sobie pokasujemy. Zapisz. No właśnie. Tych sobie schowamy. 13, to jest 132, 18.
Jeden ogar to jest jeszcze sytuacja taka do przełknięcia, więc tutaj możemy sobie to tak zostawić. Lepsze to niż to, co nam zrobił wtedy komputer. Okej, i idziemy sobie dalej. Tutaj możemy iść oczywiście w podziemia, bo podziemiami też możemy się poruszać. Nie możemy po prostu poruszać się tam, gdzie na mapie jest mgła. I tu jest... Aha. Co mamy u góry? Jestem jeszcze w stanie gdzieś wejść w ogóle? Tutaj. No to wejdziemy sobie tam jeszcze. No nie, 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 powtórz. Tak, to my się bawić nie będziemy tutaj. Mhm. No i oczywiście zaczynamy sobie standardowo od naszych bram. Agrael hitnie za 209. Dobra, to chyba zostaniemy przy autoatakach naszego bohatera. Te bramy będą nam służyć tylko i wyłącznie po to, żeby te drzewce tutaj mogły wykorzystać kontratak albo coś opleść, więc głównymi oddziałami no po prostu będziemy stać. Mhm. Aha, ona je na hita ściągnęła. Trochę inaczej niż planowałam w takim razie. Tu musimy sobie zrobić tak.
Okej, tutaj nam się właśnie fajnie przemieściły bardzo na naszą korzyść. Jeszcze sobie w nie postrzelamy tutaj. Damy radę dziabnąć dwa? Nie damy. Dobra, trudno. Zrobimy tak. <clears throat> Tak. Ty mi oczywiście się odsunie. Szlak, źle się odsunęłam. Ale jadą jeszcze raz, dobra. Jezu, nie. To też źle zrobiłam. Dobra, zróbmy tak. Musimy troszkę pokombinować w takim razie. I tutaj tak. A, dziabnęły nam je. Dobra, 10 czartów się do nas przyłącza, także to nas troszkę tutaj ratuje. I teraz tak, gdzie my tu możemy iść? Możemy iść sobie tutaj jakoś. Co my tu mamy? Czy mamy szansę z tymi jednorożcami? Oczywiście, że teraz mamy. Bo ja bym sobie chciała te czarty ulepszyć. No, te czarty ulepszone mimo wszystko gdzieś tam będą mocniejsze. Tutaj sobie znowu zapiszemy. Zapisz. Atakujemy sobie to. No jeden czart ok. To ja jestem w stanie zaakceptować i przeboleć. Ulepszamy sobie wszystkie jednostki. No i teraz tak, wysiądę tu, nie wysiądę tu, ale tu, nie, nie wysiądę tu. Ach, dobra, musimy iść na dół po prostu już, także idziemy. Bez zbędnego kombinowania odwiedzimy sobie jeszcze morały plus, szczęście +1. Zaczyna nam się nowy tydzień. O, to mamy bez strat, super.
To ich sobie zostawiamy, też nie będziemy nie potrzebować. Oczywiście standardowo muszę sobie manę włączyć na bohaterze. I teraz tak, tu mamy wyjście na powierzchnię, to zobaczmy, co tam się kryje. O, impy się do nas nie przyłączają, szkoda. A teraz tak, tu możemy iść dalej. A tam? Oczywiście złoto. A tutaj jesteśmy w tym miejscu. No i bardzo dobrze. Zrobimy to. Co tu stoi? Co tu mi broni? Impy. Okej, impy widzę, że już przestają się do nas przyłączać. No i tutaj mamy to i to. Kupujemy sobie i jedno, i drugie. Przyłączamy sobie cerbery. I mamy nowy tydzień, bierzemy sobie kolejny przyrost jednostek. Tutaj też możemy sobie zaatakować. I teraz tak, czy ja chcę bardzo atakować te gryfy tutaj? Fajnie byłoby mieć tą psiarnię, ale w sumie bez niej też nic się nie stanie. A spróbujmy. Powtórz. Komputer pewnie tutaj nam wszystkim do przodu od razu wyparował. Tu sobie zrobimy tak. I tak.
210, 220. Tu zabijamy 7. Kolejnym czarem zabijamy 6. No najprawdopodobniej sytuacja była taka, że komputer poszarżował po prostu do przodu. Dlatego mieliśmy takie straty. No, oczywiście rekrutujemy sobie. Nawet nie wiem, czy z tą armią po prostu jeszcze nie cofniemy się tam i nie ulepszymy sobie tych sukubów, żeby nam strzelały wszystkie w jednym. Po co nam dwa sloty sukubów? Jeszcze może ci się przyłączą? Nie. Szkoda. I idziemy sobie tutaj. Tak, dlatego tutaj właśnie warto zbierać złoto w każdej skrzynce, no bo musimy mimo wszystko kupować za wojska bez zamku, więc nie mamy skąd tego złota normalnie tutaj dostawać. Także musimy sobie radzić w trochę inny sposób, żeby opłacać wojska, które będą się do nas przyłączać. W ogóle artefakt, który też tutaj po drodze złapaliśmy, to jest hełm nekromanta. On nam zwiększa wiedzę bohatera o 2. Na demona nie jest to jakoś mocno potrzebne, aczkolwiek zawsze dodatkowa mana nie jest zła. Tym bardziej, kiedy nie mamy żadnych artefaktów, a nasz bohater, no mimo wszystko ma już ładny, wysoki poziom. Pójdziemy sobie... Właśnie, bo tu jest jeszcze u góry jakieś wejście. Dobra, ale musimy iść w tamtym kierunku. Mam nadzieję, że nie uciekną. Ach. Czy ja to dam radę inaczej zrobić? Dam radę. Schowamy sobie... Aha, bo ja mam ich... Aha, <laughs> okej. Schowajmy sobie tych również. Mhm. No i elegancko. Także tutaj też żadnych strat nie poniesiemy. Nawet nie zdążymy się ruszyć bohaterem. Super.
A! Jeszcze tu jest 7. O Jezu, nie widziałam ich. Myślałam, że sukub rozwalił od razu dwóch łuczników. Nieważne. <laughs> Okej, w każdym razie też tutaj żadnych strat nie mamy. Bierzemy sobie standardowo złoto. I tu możemy sobie stocznię kupić, czy statek kupić w stoczni. Może to nawet lepiej. Tu zaś musimy kolejne jednorożce pokonać. Takie straty akceptuję. No i pokaż nam, co ty tutaj widzisz dalej. Wielki brat patrzy. Dobra, odsłonił nam kolejną lokację, do której możemy się udać. O, tu są czarci, którzy się do nas przyłączą. Dobra, plan jest taki. Kupujemy sobie statek na stoczni. Płyniemy tutaj, ściągamy sobie to i to. Biegniemy sobie znowu ulepszyć wszystko i wtedy lecimy dalej. Także zbuduj łódź. Ale muszę wam powiedzieć, że miło jest teraz dostać taką mapę, gdzie jest się samemu, mimo wszystko jest ta chwila spokoju. Nic cię nie goni, nic cię nie chce zabić przez chwilę, nigdzie nie musisz się ścigać. Okej, możemy sobie tutaj spokojnie eksplorować. To już sobie te 2 dni przeczekamy. I teraz byłby tydzień gorączki albo choroby i wszystko by umarło. Z moim szczęściem mogłoby tak być. A czemu tylko dwóch? Kupmy sobie wszystkich. Tylko teraz tak, czy ja będę ich biegła ulepszyć? No, może na razie... Żeby nie było sytuacji, że pobiegnę, spróbuję ich ulepszyć, a okaże się, że nie będzie mnie stać na to. Zobaczmy, chociaż może te sukuby sobie ulepszymy. To jest zawsze jednostka strzelająca dla nas. O, znalazłam Tiru. Cześć, Tiru. Ja jeszcze tylko się do ciebie dostać. <laughs> No dobra, chociaż ulepszyliśmy sobie te dwie jednostki. Ale... Nie, dobra, nie będziemy ich atakować. Ja domyślam się, jak to się może skończyć. I płyniemy tutaj. Ogólnie, jeżeli dobrze pamiętam, to i tak będziemy musieli przejść każdą wyspę. Także zobaczymy. Oj, to już trochę tego dziadostwa jest. I teraz pytanie, czy wy się do mnie przyłączycie, czy nie? Bo jak wy uciekniecie, to ja was mam gdzieś tak trochę. Może pierw pokonajmy sobie to. Mhm. Co tu mamy za artefakt? Daje 4 do wiedzy bohatera i odpornie jest na czar oślepienia. No to nie musimy tego atakować, ale zaatakujemy sobie to. I tu już sobie powtórzymy. Nie będziemy ich wystawiać. Nawet lepiej zagrodzimy go sobie tutaj bramami. Ewentualnie wystawimy sobie tych. 5, 3. Przyspieszenie. Czy my się przesuniemy przed... Nie, nie przesuniemy. Okej, dobra, z dwojga złego chyba lepiej wolę stracić to. To są bramy. No możemy sobie podejść. To sobie zrobimy tak, żeby nie było kontrataku. No tych nieulepszonych nie będzie nam tak bardzo szkoda, jak tych, które byśmy ulepszyli, no albo cerberów. Taka jest prawda, musimy sobie trochę pooszczędzać. Aż zdążą jeszcze... Może nie zdążą? Nie zdążą, dobra. I teraz tak, ja sobie tutaj robię cięcie. W następnym odcinku zobaczycie, czy nasze impy się, nasze chowańce tutaj się do nas przyłączą, czy nie. Nie chciałabym robić jednego długiego odcinka albo odcinka, który będzie miał godzinę i drugi będzie miał 5 minut. Także widzimy się w następnym odcinku. Ten był taki krótszy, luźniejszy. Miło mi było z Wami tutaj posiedzieć i do zobaczenia w następnym tygodniu. Bajos!